Cześć Wam. Przyszła pora na projekt Pan Zero. Jak tam chcecie go nazwać, to nazwijcie. Przepraszam, <laughs> mam pełno tutaj kłaczków. Nie chcę e, robić lakierem, także odstają mi, pełno odstaje. Ale tak, od razu mówię, nie malowałam się zbyt dużo w sierpniu, więc nie ma jakoś tak... Jest jedno denko, którego się spodziewałam i mówiłam Wam, że się tego spodziewam. A reszta, no niestety nie. I od razu, to będzie króciutki filmik, no bo jak mało się malowałam, no to i mało sukcesów. I tak, mam tutaj pomadkę z Maka, ale ja Wam mówiłam, ją będę dopiero na jesień używała i ona nie była chyba, no może ze dwa razy, trzy razy była użyta, a tak to jej nie używałam, no bo dla mnie to jest taki bardziej jesienny, zimowy kolor. W lato to ja wolę błyszczyki, ogólnie wolę błyszczyki, także, a staram się, tutaj mam, to jest właściwie jedyna pomadka taka w sztyfcie, którą tutaj mam, no. Reszta to są błyszczyki lub takie, wiecie, na wpół, takie bardziej błyszczyki z kolorem, o. Dobra, teraz właśnie błyszczyk z kolorem z Maka. Wiecie, co ja myślę na temat tego, ale myślę, że może jest szansa, żeby zużyć go do końca roku, ponieważ on teraz, ja go tak dawałam, tak jak Wam mówiłam, na przykład z konturówką, z czymś innym, tak na palec i tylko delikatnie i powolutku, powolutku znika. Tutaj jest ciężko zaznaczyć, ale zaraz zaznaczę, to zobaczycie, że no, w ciągu tych dwóch miesięcy trochę, patrzcie, w lipcu yy, używałam. No i teraz też we wrześniu, nie? Lipiec, wrzesień, a w sierpniu nie za bardzo. O! I to jest taki sukces. Moim zdaniem, jak na miesiąc, yy, znaczy, że w sierpniu się nie malowałam, to jest dosyć duży tutaj sukces. No ale wiecie, jak nie malowałam za bardzo oczu, yy, tylko delikatnie coś tam, no to wtedy większy jest akcent u mnie na usta. To znaczy, wiecie, to zależy od dnia, no ale ogólnie. Więc jest szansa, może, może. No w każdym razie myślę, że No mam nadzieję taką, że wezmę to, to w zimę, wykończę, żeby w końcu skończyć, bo nie lubię go. No. Teraz konturówka z Lovely. Nawet dzisiaj ją mam, tak delikatnie. I na to mam błyszczyk z Anastazji. Później będzie, pod koniec będzie. Także to jest stare jak nie wiem co, ale wszystko się dobrze z nią dzieje. Więc sprawdzę, czy coś jest zużyte. O kurza, melodia jest. Jest i to ładnie, jak na to, że się nie malowałam tak aż dużo. No zobaczcie. Ale właśnie zaczęłam ją używać i właśnie i do tego maka, i do czegoś innego. Także przez to udało mi się jej troszeczkę zużyć, ale ja i tak, i tak długo będę ją zużywać. Ja konturówki i pomadki w sztyfcie lub takie zastygające bardzo długo zużywam. Bardzo długo. Dlatego tutaj między innymi jest dużo błyszczyków, bo ja lubię błyszczyki i one szybciej idą, więc człowiek ma taką satysfakcję, że coś schodzi. No zobaczcie. Całkiem, całkiem. Nie jest to tak dużo jak w zeszłych dwóch miesiącach, ale jednak coś jest. No, także bardzo się cieszę. I konturówka, wiecie, ja mam dwa jeszcze kosmetyki, M A C i P C dwa, które były w projekcie, ale później je odrzuciłam na sezon letni. No, na razie jeszcze, mimo tego, że nie chcę do nich na razie wracać, jeszcze to nie to. I teraz tak, mam tutaj z Claresy błyszczyk taki ciemniejszy. E, powiem wam, może użyłam ze dwa razy, ale ja tutaj głupieję z nim, bo on tak stał. I kiedyś zaznaczyłam wcześniej, dwa miesiące temu, tutaj, że jest. Ale on jest tak gęsty, że ja w sumie głupieję, czy ja dobrze to zaznaczyłam. Mi się wydaje, że mogłam się pomylić i że jest go więcej. No nie mam pojęcia, jest taki gęsty. I pod światło, i latarkę brałam. No widzę w tym miejscu jakiś prześwit. Tu też jakiś prześwit, ale reszta jest otoczona. Więc ja nie wiem, czy on nie spływa, czy co. Czy ja go mam mniej, czy ja go mam więcej. Nie mam pojęcia. No taka, takie opakowanie. I, i taka konsystencja tego błyszczyku. Teraz tak. Y, taki pomadko, błyszczyk, diabli wiedzą, ładny, bardzo ładny, w lato używałam. Znaczy tak, y, poprzednim tym całkiem, całkiem mi szło. Teraz troszeczkę mniej używałam, y, bardziej się skupiłam na następnym, który będziecie widzieć, ale ociupinka jest zużyta, także ja zaraz tą ociupinkę pokażę Wam, jak to jest zużyte. No wiecie, jakoś tak mi produkty do oczu łatwiej zużywać niż do ust. Nie wiem czemu. O, jest tyle zużyte. Też nie ma tragedii, moim zdaniem. No.
No, króciusieńki filmik, mówiłam, króciusieńki. Teraz następny to jest z Rimmela błyszczyk, który jest, no widzicie, w takim opakowaniu, no ale takie błyszczyki też muszę zużywać, nawet jeżeli nie widać. To jest chyba jedyny, który tak, co ewidentnie naprawdę nie widać, nie widać, bo tutaj, no to jest, diabli wiedzą, jak to zużyć, ale tutaj, no i bardzo, bardzo dużo go używałam, bo on nie daje jakoś bardzo dużo koloru. Czy jak się malowałam właśnie na pomarańczowo, czy jak nawet nie miałam żadnego makijażu, to ten i jeszcze jeden używałam tak po prostu maźnąć, żeby usta były czymś nawilżone. No, muszę teraz zetrzeć, bo się zaraz wychlapię. No, także on jest na pewno, mi się wydaje, że tak przynajmniej w połowie zużyty, ale, no bo jest leciutki, ale ile jest rzeczywiście zużyte, to nie mam pojęcia, ale bardzo, bardzo często był używany. Teraz mój sukces i alleluja, że się tego pozbywam. Max and More konturówka. Ja tą konturówkę miałam i miałam i miałam, a zaczynałam... No zobaczcie. Tyle w końcu. W końcu ją mogłam zużyć przez to właśnie, że używałam sobie tego błyszczyka. No to w końcu tą konturówkę zużyłam, ale to nie tak. Jakość jej jest bardzo fajna. Jest taka maślana bardziej, nie jest zastygająca absolutnie. Także jak ktoś ma takie usta z tendencją do przesuszania się i niekoniecznie lubi takie poma-, takie konturówki, które zastygają, to ona będzie fajna. Ale tu jest kolor, który się nazywa Dusty Rose. I o, ta karteczka już mi jest niepotrzebna, już do wywalenia. I ja myślałam, bo tam nie było żadnych testerów, jak to w tym, w Actionie, że to będzie coś z Rose. A to było typowo, może da radę jeszcze coś. Coś tam dało radę. No i wczoraj, dosłownie wczoraj ją skończyłam, specjalnie, żebym była dzisiaj już wykończona. No, gdzie tutaj jest jakikolwiek rose? Tu nie ma kompletnie rose, a ja raczej nie preferuję takich, to znaczy raz na jakiś czas się maluję, ale to bardzo rzadko, więc męczyłam się z nią. Ale dobra, aleluja, zużyta. I teraz będę mogła coś innego, to znaczy, wiecie, ja lubię ciepłe kolory, ale te ciepłe kolory teraz, tak, tak od jakiegoś czasu, yy, wolę takie pomarańcze. Nie takiego typu kolor jak ten był, ale jest, jest w końcu zużyte. Dobra, teraz yy, błyszczyk Bell. Ten błyszczyk bardzo lubię. Ja go wzięłam no cztery miesiące temu. I jest, zobaczcie, jest podobna, bo to on był pod sam korek i podobna jest ilość zużyta następna. Zaraz tutaj zaznaczę. Właśnie, to był jeden z takich, które najczęściej <clears throat> też używałam właśnie w tych ostatnich dwóch miesiącach. No, on daje tylko leciutki kolorek, taki, wiecie, czerwonawo, Ale czerwony taki delikatnie idący w róż, także on do tego makijażu by na sto procent pasował, bo jest ta, tak delikatny, ale dzisiaj miałam ochotę na coś mocniejszego. No, także ten błyszczyk, fajnie. Bo mam kolejne, ale chyba nie mam już, nie, mam olejek jeszcze z Bell, a tak to już później mam błyszczyki z czegoś innego i olejki. I będę zużywać. Ale błyszczyki, błyszczyki z Bell bardzo lubię. Ok, teraz Anastazja Beverly Hills. To mm, będzie szło mi lepiej. <clears throat> Tu jest też problem tego typu, że ciężko jest rozeznać się, w którym miejscu to jest. I ja używałam go, ale zobaczcie, tu jest tak jakby ala kreska i tu jest jak, tak jakby ala kreska. I ja nie mam pojęcia, do jakiego miejsca ja zużyłam. Ale skoro taka sytuacja, żeby nie było tak jak tu, że sobie myślałam, że już mam dużo zużyte. Nie, ja wezmę sobie kreskę, tutaj dam. Najwyżej następnym razem, jak coś się pokaże, to ucieszę się, że jest więcej zużyte. No i znowu zgubiłam to miejsce. Tragedia. O, tak z boczku bardziej, żeby nie na napisie było. Także jest, moim zdaniem to jest minimalnie zużyte, bo ja używam ten błyszczyk, ale on jest bardzo wydajny. Poza tym ja muszę go dawać bardzo, bardzo małej ilości, z tego względu, że jak jest większy, większa ilość, to on przechodzi na zęby. No i mi się zdarzyło parę razy, ale to wcześniej, jak, ten, jak, jak zaczęłam go używać, że jesteśmy gdzieś na mieście i Radek mówi, zęby masz brudne. No, no to weźcie jaki obciach. On to on, okej, ale jak ktoś inny, <clears throat> no także mm, kolorek jest śliczny. Znaczy tutaj jest zmieszany on z tą konturówką, ale ogólnie kolorek, a zresztą pokażę Wam. Ten kolorek będzie teraz tak fajnie na jesieni wyglądał, wiecie? No. Jak będę robić takie, takie już bardziej taki brudny brązik, brudne, takie różowo-brązy, no to będzie ślicznie do tego wyglądał, tylko że przy delikatnym oku w każdym razie mi się tak wydaje. A, i poza tym to jest chyba najbardziej taki perłowy, jaki mam, taki metaliczny wręcz kolor. Kiedyś, no wiecie, kiedyś to były tylko praktycznie takie pomadki błyszczące, takie perłowe, no metaliki też były. I ja chyba wolę błyszczenie, ale bardziej takie w formie takiego olejku, takiego albo delikatnej tej perły, nie aż tak mocnej, więc To znaczy nie, inaczej, lubię, ale na to muszę mieć nastrój. O. Więc to też będę długo zużywać. I teraz jeszcze ostatnia rzecz, która była w tym projekcie, bo jeszcze później musimy dodać. To jest Max and More. To jest taki e, lip gloss. No, jak zaczynałam, miałam białą warstwę, później miałam nie, e, taką o tą, teraz przechodzę do białej znowu, e, ale ja używałam to. Ale zobaczcie, to tak dziwnie robi, to tak jakby, o tu, to dobrze Wam pokazuję, zobaczcie, tutaj jest pusta przestrzeń. To nie spada tak tutaj na dół, tylko z boku tak jakby jest mniej. Pokazuję Wam, o. Więc nie mam tu jak tego zaznaczyć. Ja już w zeszłym miesiącu, znaczy w zeszłym y, update'cie, jak pokazywałam ten błyszczyk, no to mówiłam Wam, że jakoś tak dziwnie nie opada na dół. No może tutaj troszeczkę coś tam widzę opadającego, ale to nie jest nic, co bym dała radę jakoś. I próbowałam tutaj tak jakoś ściskać, żeby to na dół zeszło, nie otwierając oczywiście tego, żeby mi wszystko nie wyleciało, ale to nie chce opaść na dół. Taki jest gęste. Ale jeżeli chodzi o usta, nawilżanie i tak dalej, znaczy wiecie, dla mnie to pomadka taka bardziej ochronna to jest takim, albo olejek to jest bardziej takie pielęgnacyjne, ale błyszczyki też tak oceniam. No to Wam mm, nie jest jakoś super. Ale z tego wszystkiego powiem Wam, zdziwicie się. To mi najbardziej przesusza usta. Z tych wszystkich rzeczy, które tutaj mam, to ten rimel. Yy, I poza tym najszybciej znika. Ja nałożę i tak godzinka, ja w ogóle już na ustach nie czuję i czuję Saharę. To mi przesusza usta, więc yy, dlatego jest między innymi tego dużo zużyte, bo ja tak robiłam to na przykład jednego dnia, to następnego dnia to. To się o wiele, Bell o wiele lepiej, na przykład yy, Bell czy ten, właściwie, o, czy ten Nivea, ten Nivea też fajnie nawilża. Yy, to jest najgorsze. Szybko się wchłania, jak, jakby w usta i przesusza je. Mam tak, taką, jakby to powiedzieć, o, jak jesteście w czasie wietrznego dnia, ciepłego, ale wietrznego dnia i nie mielibyście nic na ustach i, i tak gdzieś po godzinie czujecie takie, takie, to nie jest takie spierzchnięcie, że wam pękają usta i tak dalej, ale i czuć taką suchość, to to jest mniej więcej właśnie takie odczucie. Także ja w zimę bym nie dała rady tego błyszczyka używać, chociaż jest to niby no błyszczyk, no nie wiem. Nie podoba mi się jakość tego. Jak używałam tak sporadycznie, to tego tak nie zauważałam. A teraz jak się tak skupiałam bardziej, no bo tego ananaska swojego z cieni wzięłam, no, no To pokażę, bo nie każdy tutaj przychodzi, znaczy przychodzi regularnie. O, tutaj mam taką Max and More, nie, Fab Factory z Actiona paletkę, no i skupiam się na zużywaniu jej, a ten błyszczyk bardzo fajnie pasuje do tego. Więc no. No i teraz częściej używam, nie jestem zadowolona. Także, ale nie wiem, czy to jest, bo są różne tak jakby serie, bo ta moja, czekajcie, czy tutaj jest jakiś dopisek, bo to jest normalnie Oh My Gloss, ale tutaj coś jeszcze. Oil tint to niby ma być. To ma być niby olejowy tint, a guzik. Ani to tint, ani olejowy. No. Także jeszcze lepiej, bo tutaj jest gloss, to myślamy, że błyszczyk. I teraz tak, ostatnia rzecz, którą chcę wprowadzić do tego projektu. No, znaczy ostatnia. Pierwsza, ale ostatnia z tych dziesięciu. Ale chaos. Znowu chaos mi się wkrada we mnie. Okej. Miałam kiedyś już w projekcie tą, ten tint. Właśnie, to będzie tint. Tutaj mam takie coś. To jest taki tint, który kupiłam w takiej sieciówce y, chińskiej i on jest naprawdę tintujący. Nie na bardzo długo, ale jednak tintuje. Y, tylko też zdarza się tak, że przesusza usta, ale wiecie co? On mniej przesusza niż ten. No rzeczywiście. Kiedyś, kiedyś był u mnie w projekcie i nawet był taki odwrócony, bez sensu w ten sposób trzymałam i nawet tutaj zaznaczyłam. Teraz potem odwróciłam i widzicie, zobaczcie, tutaj jest zaznaczone. I teraz tak, ja nie wiem, jak długo ten tint u mnie tutaj będzie, bo jak już później się zaczną chłodne dni, wietrzne dni, to yy, nie wiem, czy zdążę to zużyć, ale chcę po prostu tak, wiecie, tak pomyślałam, że sobie, że to będę łączyć. To nałożę, a później przetrę usta i to nałożę. Tak sobie pomyślałam, albo jakoś inaczej. W każdym razie, bo to bardzo mało pokazuje koloru. Tutaj jest więcej koloru w tym. Ja zresztą może pokażę jeszcze raz. Tutaj, o. Tutaj, zobaczcie. No śliczny kolorek, tylko żeby go było bardziej widać. I wcale nie jest tintujący. Brzuch mi się odzywa, ale nie, nie jestem głodna. I teraz to. Zobaczcie, więcej ma koloru, jest intensywniejszy i tu od razu widać, że to tak zastyga, tak tintująco. Więc pomyślałam sobie, że na razie wezmę to dam. Jak będzie po dwóch miesiącach, nie mam pojęcia, no ale zobaczcie. I t- o właśnie, tintujące, dobra. Tylko chwilkę było i zobaczcie.
Gdzie tu jest tint? Tu nie ma nic. A było pierwsze nałożone, czyli było ciut dłużej. Proszę. Tu jest tint. <laughs> O. Owszem, nie trzyma się jakoś bardzo mocno, ale jednak tutaj jest. Chińczyki potrafią lepiej zrobić tint niż... Przepraszam, może... No, pocierając prawie że zeszło, ale, ale jednak jeszcze coś tam jest. No, także Chińczyki lepiej umieją zrobić tint niż y, wychodzi Rimmel. No ale to pewnie ten jeszcze ten, ten dopisek, że to jest olejowy tint. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się na tym. W każdym razie, dobra, już jest dziesięć. Za jakiś czas, jak coś zużyję z tego, to pewnie wróci tutaj konturówka z Maka i pomadka z Pecfaj. Tak myślę, ale jak będzie, to ja nie wiem. Bo wiecie co, naprawdę, jak używam tych tutaj pomadek i one tak wolno, i konturówek, i one tak wolno idą, to to mnie trochę zniechęca. No, ale ogólnie cieszę się, że chociaż mimo tego, że praktycznie większość sierpnia się nie malowałam, albo bardzo delikatnie się malowałam, no bo albo byliśmy na wyjeździe, albo spędzaliśmy czas na działce, no to więc bez sensu było malować się jakoś tak intensywnie, więc mimo tego, że są jakieś postępy i nawet jedno denko. No teraz nie sądzę, żebym jakiekolwiek denko miała w przyszłym miesiącu. No nie, nie ma szans. Choćbym nie wiem jak się starała, nie sądzę. A jak będzie, to się bardzo pozytywnie zdziwię. Także dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku. Ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!